Pogranicze Arizony nie zna litości. Ognisty bicz słońca i zmiana lodowatych nocy kształtują krajobraz, tak jak samotność i strata kształtują ludzi. Na tej bezlitosnej ziemi spotykają się dwie dusze, które okrutna gra losu rzuciła sobie nawzajem na drogę. Pod koniec tysiąc osiemset siedemdziesiątych lat, kiedy konflikt między rdzennymi mieszkańcami a osadnikami wciąż tlił się pod powierzchnią, spotkanie kobiety z plemienia Apaczów i młodego farmera zapoczątkowuje historię, która wykracza poza nienawiść między ludami i osobiste straty. Odwieczna walka miłości i nienawiści, przebaczenia i zemsty ożywa na nieskończonym horyzoncie prerii, gdzie cienie przeszłości długo sięgają teraźniejszości i gdzie dwa samotne serca szukają swojego miejsca w świecie, który nie chce zaakceptować ich związku. Pierwszy świt nowego roku zalał równinę wzdłuż Colorado krwisto-czerwonym światłem. Kroki postaci biegnącej między drzewami ledwie zakłócały ciszę Nayeli, zbiegła córka plemienia Apaczów, uciekała już trzeci dzień. Nie uciekała przed prześladowcami, lecz przed przeznaczonym jej losem. Miała wyjść za najstarszego syna wodza, okrutnego wojownika, który pochował już trzy żony. Nayeli, będąca w swoich trzydziestych latach, była zbyt dumna, by przyjąć ten los, wolała niepewną wolność. Po śmierci ojca nie został nikt, kto mógłby ją chronić przed surowymi tradycjami plemienia. Stała się wygnańcem we własnym ludzie, ponieważ nie chciała wypełnić nałożonego na nią obowiązku. Poranny chłód przenikał ją do kości, gdy ledwie wlokła się z wyczerpania. Od dni żyła tylko na jagodach i wodzie źródlanej, jej siły były na wyczerpaniu. Drżała w styczniowym mrozie mimo grubego skórzanego ubrania. Brązowy kolor jej skóry wydawał się bledszy z wyczerpania. W długie, czarne włosy tu i ówdzie wplatały się siwe pasma, a delikatne zmarszczki w kącikach oczu zdradzały próby, które przeszła. Techniki łowieckie, których nauczyła się w dzieciństwie, teraz pomagały jej w przetrwaniu, ale nawet one nie zapewniały pełnej ochrony przed bezlitosną zimą. Gdy słońce wspinało się coraz wyżej na niebie, w oddali zarysowały się kontury małej, samotnej farmy. Cienka stróżka dymu unosiła się z komina drewnianego domu ku niebu, sygnalizując, że ktoś podtrzymuje ogień w srogim chłodzie. Nayeli zatrzymała się. Jej instynkty sygnalizowały niebezpieczeństwo. Wiedziała, że pokazanie się samotnej kobiecie z plemienia Apaczów na terytorium białych ludzi może być niebezpieczne, ale wyczerpanie i głód były silniejsze od ostrożności. Zamarznięta śmierć na prerii nie wydawała się atrakcyjniejszą alternatywą niż niepewność, jaką przedstawiał dom na farmie.
Ze względu na ostrożność pozostała ukryta wśród drzew, stamtąd obserwowała dom. Wokół stajni samotnie pracował młody mężczyzna. Oliver Pemberton ledwie skończył dwadzieścia lat, ale jego spojrzenie wydawało się stare, jakby widział rzeczy, które na zawsze go zmieniły. Pod blond włosami niebieskie oczy przeszukiwały okolice, jego ruchy były zdecydowane, ale postawa przygarbiona, jakby na ramionach dźwigał ciężki ciężar farma, była skromna, ale zadbana. Widać było, że właściciel starannie dba o wszystko, mimo samotności nie pozwala, by dzikość odzyskała tę małą wyspę cywilizacji. Ostrożność Nayeli zdradził fałszywy krok, gdy zaszeleścił pod nią opadły liść. Oliver natychmiast podniósł głowę, jego ruchy zdradzały, że jest przyzwyczajony do niebezpieczeństwa. Sięgnął po strzelbę, wzrokiem przeszukując linię drzew, skąd dobiegł hałas. Nayeli wiedziała, że nie ma sensu dalej się ukrywać ani uciekać. Wyszła spośród drzew z podniesionymi rękami, sygnalizując, że nie stanowi zagrożenia. Jej pełna godności postawa zdradzała, że choć jest w ucieczce i wyczerpana, nie straciła dumy. Oliver znieruchomiał na ten widok. Najbardziej zaskoczyło go nie pojawienie się kobiety z plemienia Apaczów, ale to, że była sama. W regionie przygranicznym rzadko można było spotkać samotnych, rdzennych mieszkańców, zwłaszcza kobiety. Ubranie kobiety było podarte, ale postawa dumna, włosy sięgały poniżej talii, wśród czarnych kosmyków tu i ówdzie połyskiwało srebro siwych włosów, szlachetne rysy jej twarzy przechowywały starożytne historie. Jej spojrzenie było głębokie i nieodgadnione jak górskie jezioro. Po początkowym zaskoczeniu Oliver powoli opuścił broń. Instynkt podpowiadał mu, że ta kobieta nie stanowi dla niego bezpośredniego zagrożenia. Ostrożnie, niemal nieśmiało ruszył w kierunku kobiety, wciąż trzymając palec na spuście strzelby. Nieufność i podejrzliwość były naturalną częścią życia na pograniczu, gdzie przetrwanie często zależało od tego, jak szybko człowiek rozpozna niebezpieczeństwo. Nayeli nie poruszyła się, patrzyła farmerowi prosto w oczy. Gdy Oliver zbliżył się wystarczająco, powiedziała tylko łamanym angielskim, że jest głodna i zmarznięta. Mężczyzna nie odpowiedział od razu. Jego spojrzenie przesuwało się po kobiecie, rozważając możliwości. W końcu skinął głową i wskazał na dom, gest był jednoznaczny. Może wejść i się ogrzać. Nayeli podążyła za nim, choć oboje zachowywali bezpieczny dystans. Zaufanie było kruchym ziarnem, które mogło kiełkować między nimi tylko powoli. Farma składała się z jednej dużej izby, którą Oliver zbudował własnymi rękami dwa lata temu. W kominku trzaskał ogień, w rogu stało skromne łóżko, przy oknie stół i dwa krzesła.
Ściany zdobiło kilka prostych obrazów, stare wspomnienia z innego życia. Mężczyzna w milczeniu przygotował jedzenie dla gościa. Była to prosta, ale pożywna kolacja. Fasola, wędzone mięso i świeży chleb. Na zewnątrz tymczasem zaczęło się ściemniać. Ostatnie promienie słońca otulały ośnieżony krajobraz czerwonawym światłem. Byli w najsurowszych dniach zimy. Na zewnątrz wył wiatr. Oliver uznał za nieuniknione, że kobieta zostanie na noc. Przygotował kilka koców i poduszek przy ogniu, wskazując, że może tam spać. Sobie zatrzymał łóżko, ale ledwie zmrużył oko. Bliskość kobiety z plemienia Apaczów wstrząsnęła nim. Nie widział w niej wroga, jak uczono go w dzieciństwie, lecz silną i pełną godności istotę ludzką, która tak samo walczy o przetrwanie w tym okrutnym świecie, jak on sam. Śnieżyca, która nadeszła tej nocy, uwięziła ich na farmie na dni. Biała zasłona całkowicie odcięła mały dom od świata zewnętrznego, jakby los celowo zebrał tych dwoje obcych, żeby się poznali. Nayeli odzyskała siły, a chociaż ich języki były różne, zaczęli rozumieć się poprzez gesty i półsłówka. Oliver pokazał jej, jak działa farma, jak opiekować się zwierzętami, jak utrzymywać dom w porządku, jak przygotowywać swoje proste posiłki. Nayeli natomiast pomagała w codziennych obowiązkach. Zręczność kobiety z plemienia Apaczów zaimponowała farmerowi. Szybko się uczyła i wkrótce przejęła niektóre części gospodarstwa domowego. Gotowała, szyła, porządkowała skromne schronienie. Obecność kobiety zmieniła atmosferę na farmie. Wcześniej nieme ściany wypełniły się teraz życiem. Oliver czuł się bardziej wyzwolony niż kiedykolwiek w ciągu ostatnich dwóch lat, odkąd został sam na posiadłości. Jednego wieczoru, siedząc przy ogniu, Nayeli ostrożnie zaczęła pytać o rodzinę mężczyzny. Twarz Olivera pociemniała. Jego wzrok zawędrował w dal, głos prawie ściszył się do szeptu. Ból, który towarzyszył jego słowom, był niemal namacalny w powietrzu. Powiedział, że kiedyś mieli farmę w Nowym Meksyku. Jego ojciec, matka, dwie siostry żyli tam z nim. Tragedia wydarzyła się cztery lata temu, gdy miał szesnaście lat. Tego dnia pojechał do miasta, a kiedy wrócił, wszystko było w płomieniach. Przerażenie i ból wciąż paliły się w jego oczach, gdy mówił o tym, co się stało. Jego rodzina została zabita podczas ataku Apaczów. Stracił wszystko. Przeżył tylko dlatego, że nie było go w domu, tę farmę zostawił mu stryj od strony ojca. Przyjechał tutaj, żeby rozpocząć nowe życie z dala od wszystkiego. Od tamtej pory żył sam, unikając ludzi, zwłaszcza Apaczów.
Cisza stała się cięższa. Na twarzy Nayeli nie widać było emocji, ale wewnątrz szalała burza. Teraz rozumiała cień, który widziała w oczach mężczyzny, przygarbioną postawę, samotność, która go otaczała. Nie powiedziała mu, że sama nigdy nie uczestniczyła w takich atakach, że jej plemię było pokojowe, dopóki biali osadnicy nie zaczęli wypychać ich z ich terytorium. Nie broniła się, bo wiedziała, że żałoba nie rozróżnia Apacza od Apacza. W oczach Olivera należała do ludu wroga, bez względu na to, jak miły był dla niej. Przez resztę wieczoru nie rozmawiali. Oliver, owinięty w koce, obserwował, jak Nayeli powoli, z godnością przygotowuje się do nocy. Kobieta rozpuściła długie, czarne włosy, które opadały na jej plecy w jedwabistych falach. Mężczyzna przyłapał się na tym, że nie może oderwać od niej wzroku. Coś się w nim zmieniło. Już nie widział w niej tylko obcej szukającej schronienia, ale atrakcyjną, silną kobietę, której obecność rozgrzała jego samotne serce. Z upływem tygodni uścisk zimy zelżał. Pierwsze wiosenne promienie słońca stopiły śnieg, odsłaniając budzącą się ziemię. Odrodzenie natury jakby odzwierciedlało zmianę w ich relacji. Relacja między Nayeli a Oliverem stopniowo się przekształcała. Miejsce początkowej nieufności zajął wzajemny szacunek, a następnie jakieś głębsze uczucie, którego żadne z nich nie odważyło się nazwać. Podczas prac na farmie często spotykały się ich ręce, wzrok dłużej zatrzymywał się na sobie nawzajem. Napięcie między nimi rosło, ale oboje bali się zrobić pierwszy krok. Angielski kobiety się poprawił, a mężczyzna nauczył się kilku słów w języku Apaczów. Wieczory wypełniały długie rozmowy. Oliver opowiadał o miastach, w których był, o cudach cywilizacji, które widział. Nayeli mówiła o zwyczajach swojego plemienia, tradycjach, ich harmonijnym związku z naturą. Oboje ostrożnie unikali bolesnych wspomnień, ale niewypowiedziane słowa wisiały w powietrzu między nimi. Pewnego poranka Oliver wstał wcześnie, aby zająć się zwierzętami. Wiosenne słońce świeciło ciepło, zapach ziemi był świeży i pełen życia. Gdy wrócił do domu, Nayeli czekała na niego przy stole. W ręku trzymała mały rzeźbiony amulet, który podała mężczyźnie. Amulet przedstawiał starożytne symbole Apaczów, które mówiły o ochronie i szczęściu.
Kobieta powiedziała, że należał do jej ojca, który zrobił go, aby chronić swoją rodzinę. Teraz chciała dać go Oliverowi w podziękowaniu za schronienie i życzliwość. Oliver wziął przedmiot. Jego palce na chwilę dotknęły dłoni kobiety. Od tego dotknięcia oboje znieruchomieli. Ich oczy spotkały się i w tym momencie oboje wiedzieli, że to, co się między nimi rozwinęło, to więcej niż przyjaźń czy wdzięczność. Powietrze wokół nich wypełniło się elektrycznością, ich serca zaczęły bić mocniej. Pożądanie, które budowało się w nich przez tygodnie, było teraz niepodważalne. Tego wieczoru kolacja była wyjątkowa. Nayeli przygotowała dziczyznę, którą sama upolowała według starożytnego przepisu Apaczów. Dom wypełnił się zapachem przyprawionego jedzenia. Po posiłku usiedli przy ogniu bliżej siebie niż kiedykolwiek wcześniej. Mężczyzna czuł ciepło skóry kobiety, jej zapach. Nayeli długo patrzyła mu w oczy, po czym cicho, ale stanowczo oświadczyła, że chce mieć od niego dziecko. Słowa uderzyły Olivera jak piorun. Nie brakowało mu pożądania, bo piękno i siła kobiety już dawno go oczarowały. Powstrzymywał go strach. Ta kobieta była silniejsza, starsza, bardziej doświadczona niż on, a co najważniejsze, była Apaczką. Zmieszany odwrócił wzrok i powiedział, że nie sądzi, żeby to był dobry pomysł. Nayeli nie odpuściła. Przysunęła się bliżej i wyjaśniła, że oboje są samotni na tym świecie. Razem mogliby stworzyć rodzinę, zacząć nowe życie. W jej słowach była nadzieja i tęsknota za przyszłością, w której nie będzie miało znaczenia, do jakiego ludu ktoś należy. Twarz Olivera pociemniała. Słowo rodzina rozerwało stare rany. Nagle wstał, odsunął się od kobiety. Nie mógłby tego zrobić. Nigdy nie mógłby mieć rodziny z Apaczką, cienie przeszłości były zbyt długie, rany zbyt głębokie. Każdej nocy śniła mu się rodzina, widział płomienie, słyszał krzyki. Apacze ich zabili, członkowie jej ludu. Jak mógłby kochać kogoś spośród nich? Słowa uderzyły Nayeli jak uderzenie bicza. W końcu zrozumiała cień, który widziała w oczach mężczyzny. To nie był tylko smutek, ale także nienawiść. Nienawiść, która nie rozróżniała Apacza od Apacza, która w każdym rdzennym mieszkańcu widziała tylko mordercę. Powoli wstała. Jej postawa znów stała się dumna, jak wtedy, gdy spotkali się po raz pierwszy. W jej oczach odbijało się rozczarowanie i ból. Kobieta wskazała, że Oliver widzi w niej tylko wroga, nie człowieka. Ale ona nie jest taka sama jak ci, którzy zabili jego rodzinę. Ona także jest ofiarą, tak jak Oliver. Oboje są ofiarami nienawiści i uprzedzeń, które zatruwają pogranicze.
Oliver nie odpowiedział. Nie mógł. Słowa kobiety były prawdziwe, ale rana płonąca w jego sercu nie pozwalała mu tego przyznać. Ból był zbyt głęboki, żałoba zbyt silna. Przez lata żądza zemsty i nienawiść stały się jego jedynymi towarzyszami w samotności. One utrzymywały go przy życiu, dawały cel jego istnieniu. Nie wiedział, kim byłby bez nich. Tej nocy żadne z nich nie spało. Napięcie było wyczuwalne między nimi. Pożądanie i nienawiść, nadzieja i strach walczyły w sercu Olivera. Duma i poczucie własnej wartości Nayeli walczyły z miłością, którą czuła do mężczyzny. O świcie Oliver wstał, aby zająć się zwierzętami. Uciekł w rutynowe zadania, aby nie musieć stawić czoła swoim uczuciom. Kiedy wrócił, Nayeli już zebrała swoje nieliczne rzeczy. Stała w drzwiach, patrząc na mężczyznę. W jej spojrzeniu nie było gniewu, tylko nieskończony smutek i pewien rodzaj zrozumienia. Kobieta powiedziała, że odchodzi. Nie może zostać w miejscu, gdzie widzą w niej tylko jej lud, a nie to, kim naprawdę jest. Oliver nie próbował jej zatrzymać, ale jego serce się ścisnęło. Wiedział, że kobieta idzie na pewną śmierć, jeśli sama będzie wędrować po okolicy. Ale jego duma i cienie przeszłości nie pozwalały mu powiedzieć „zostań”. Nayeli wyszła za drzwi z prostymi plecami, podniesioną głową ruszyła w kierunku prerii. Oliver patrzył przez okno na jej oddalającą się sylwetkę, aż zniknęła na horyzoncie. Farma nagle wydawała się bardziej pusta niż kiedykolwiek. Między ścianami wciąż unosił się zapach kobiety, na kuchni pozostałości ostatniego posiłku, który przygotowała. Jakby przez dom przeszedł duch. Następne dni upłynęły w męczącej samotności. Oliver mechanicznie wykonywał swoją pracę, ale nic nie wydawało się ważne. Nocami widział przed sobą twarz Nayeli, słyszał jej głos. Nie mógł wyrzucić z głowy myśli, że kobieta może być martwa, sama, w dziczy. I to była jego wina. Powinien był pozwolić, aby jego serce zwyciężyło nad strachem. Tak minął tydzień. Potem pewnej nocy Oliver we śnie zobaczył nie śmierć swojej rodziny, ale Nayeli, uśmiechniętą przed farmą z dzieckiem na ręku. Mężczyzna obudził się spocony. W końcu przyznał przed sobą to, czemu dotąd zaprzeczał. Zakochał się w kobiecie z plemienia Apaczów. Nie miało znaczenia, do jakiego ludu należy. Liczyło się tylko, kim ona naprawdę jest. Silną, dumną, wspaniałą kobietą, która wniosła światło do jego mrocznego życia.
O świcie dosiadł konia. Postanowił odnaleźć Nayeli, gdziekolwiek by była. Nie wiedział, w którym kierunku ruszyć, wiedział tylko, że kobieta pochodzi z plemienia Apaczów, żyjącego w zachodnich górach. Ślady dawno zniknęły, ale Oliver nie poddawał się. Czuł, że to jego ostatnia szansa na szczęście, ostatnia okazja, by uwolnić się od nienawiści, która od lat truła jego duszę. Przez dni kierował się instynktem, zwracał uwagę na każdy mały znak, ścieżkę, którą znalazł. Przeszedł przez opuszczone doliny, jałowe pustkowia, gęste lasy. Trzeciego dnia o zmierzchu w końcu dostrzegł kobietę w wąwozie prowadzącym w góry. Jego serce podskoczyło z radości. Już wyobrażał sobie, jak przeprasza, mówi, jak bardzo ją kocha, prosi, by wróciła z nim na farmę. Ale Nayeli nie była sama. Otaczali ją konni żołnierze. Był to patrol wojskowy poszukujący wrogich, rdzennych mieszkańców w okolicy. Oliver widział, jak Nayeli dumnie stoi wśród nich, nie błaga, nie prosi. Jej postawa nadal była pełna godności, wzrok spokojny, jakby już zaakceptowała swój los. Oliver przynaglił konia, by tam dotrzeć, ale było już za późno. Rozległ się strzał, potem kolejny. Ciało Nayeli ugięło się, upadło na ziemię. Wszechświat na chwilę się zatrzymał, czas zamarł. W sercu Olivera coś ostatecznie się złamało. Zemsta, którą pielęgnował przez lata, straciła sens. Nienawiść, która utrzymywała go przy życiu, teraz opadła z niego jak pusta skorupa. Mężczyzna znieruchomiały patrzył na scenę z ukrycia za skałą. Żołnierze, upewniwszy się, że kobieta nie żyje, ruszyli dalej. Nie zauważyli ukrytego farmera. Oliver czekał, aż oddalili się na bezpieczną odległość, po czym wyszedł i pośpieszył do Nayeli. Kobieta wciąż oddychała, ale krew płynąca z jej piersi wskazywała, że nie zostało jej wiele czasu. Oliver wziął ją w ramiona, łzy płynęły mu po twarzy. Teraz już wiedział, że miłość jest silniejsza niż nienawiść, ale za tę wiedzę musiał zapłacić zbyt wysoką cenę. Nayeli słabo podniosła dłoń, dotknęła twarzy mężczyzny. Jej ostatnie słowa dotyczyły tego, że to nie nienawiść, ale miłość jest jedyną drogą. To był jedyny sposób na zagojenie ran, zakończenie cierpienia, przerwanie kręgu przemocy. Oliver pochylił się nad kobietą, ich usta się zetknęły. Był to krótki, jedyny pocałunek między nimi, pierwszy i ostatni. Nayeli uśmiechnęła się, a potem jej wzrok się zamglił. Ostatnim tchem szepnęła tylko, że we śnie widziała ich dziecko. Było piękne.
Gdy ostatnie promienie słońca oświetlały wąwóz, dusza Nayeli opuściła ciało. Oliver pozostał tam, trzymając w ramionach kobietę, w której się zakochał, której nie zdążył uratować ani przed światem, ani przed własnymi demonami. Niedaleko farmy w Colorado na szczycie samotnego wzgórza stoi prosty pomnik. Nie oznacza go ani imię, ani data, tylko błogosławieństwo Apaczów wyryte w kamieniu. Miejscowi mówią, że postawił go stary farmer, który przez dziesięciolecia żył sam w okolicy i nigdy się nie ożenił. Oliver Pemberton po tragedii wrócił na swoją farmę, ale nie był już tym samym człowiekiem. Nienawiść, która wcześniej truła jego duszę, zniknęła. Jej miejsce zajęły zrozumienie i przebaczenie. Resztę życia poświęcił promowaniu pokoju między Apaczami a osadnikami. Jego farma stała się schronieniem dla podróżnych. Niezależnie od tego, do jakiego ludu należeli ludzie szanowali jego mądrość, rdzenni mieszkańcy przyjęli go jako przyjaciela. Ale głęboko w sercu zawsze tkwił ból po tym, co stracił. Mówi się, że często widywano go stojącego przy grobie, trzymającego w dłoni rzeźbiony amulet, który otrzymał od Nayeli, z wzrokiem skierowanym ku zachodnim górom, jakby wciąż czekał, aż kobieta wróci do domu. Historia przetrwała w okolicy, przekazywana z ust do ust, stała się legendą. Niektórzy mówią, że na ścieżce prowadzącej od grobu do farmy w księżycowe noce pojawia się postać kobiety z plemienia Apaczów z dzieckiem na ręku, które nigdy się nie urodziło. Wiatr szepce ich imiona trawie prerii, historię Nayeli i Olivera, historię miłości, która przyszła zbyt wcześnie do świata, który nie był jeszcze na nią gotowy. Ich historię, która przypomina nam, że mury nienawiści może zburzyć tylko miłość, choć czasami zrozumienie przychodzi zbyt późno.